Oczywiście zostać w Realu jako asystent kolejnego trenera. Docenia José Mourinho lojalność Karanki. Popatrzmy.
I mamy dwa do dwóch. Troszkę przypadkowa wydawało się była ta akcja, ale Alvaro Cejudo wykończył ją już bez żadnego przypadku. Sam nie wierzy w to, co się dzieje. Drugi trener Osasuny, pan Alfredo Sanchez. Osasuna, choć przegrywała zero do dwóch na Santiago Bernabeu, wyrównuje na dwa do dwóch. Trzecią swoją bramkę w tym sezonie zdobywa Alvaro Cejudo.
Trafił przed tygodniem na dwa do jednego, teraz na dwa do dwóch. Bardzo ładnie się tam znalazł Cejudo.
Ta asysta Onwu taka, przyznajmy to, troszkę przypadkowa, ale Cejudo bardzo ładnie wszedł w pole karne i stworzył sobie świetną okazję do uderzenia.
Natomiast zagapił się w tej sytuacji Nacho, bo tutaj on powinien wiedzieć, że mu Cejudo wyskakuje zza pleców.
No, przedziwna byłaby ta y, historia, gdyby ten trzyletni okres y, w Realu Madryt, znaczony niesamowitymi y, seriami zwycięstw, kończył José Mourinho czterema meczami bez zwycięstwa, bo przecież to jest przegrany finał y, Copa del Rey i to są remisy ze Espanyolem i Realem Sociedad. Jeszcze jedna centra w pole karne.